Cześć wszystkim, dzisiaj vlog z Majką, jak porywamy babę od biologii, chemii i geografii.
No dokładnie. Będą trzy części.
W pierwszej części porywamy panią Konegundę Pierdocip. W parku. Dobra, idzie ta suka.
O, dzień dobry, Sara.
No dzień dobry. Majka, łap ją.
Dobra.
Mamy ją. O kurwa, co ta pani tak pierdzi?
A, wypuść mnie.
Zamknij się, szmato.
Dobra.
Zaraz sobie ją zważymy. No proszę, sto osiem kilo. Pewnie żarła kotlety i ciasteczka na zdalnych, a nam nawet wody nie pozwoli się napić. No dobra, teraz gdzie ją wysłać? Dobra, gdziekolwiek. Kurier zaraz przyjedzie, sześć dni później.
Pomocy. Niech ktoś mi pomoże.
No i po szmacie.
Jej.
Kochani, dzisiaj porywamy babę od chemii.
No dokładnie, szmato. Tak, poza tym to jest druga część porywania nauczycielek.
No dobra, chodźmy. Wiem, gdzie ta szmata jest. Najpewniej w szkolnym kiblu, gdzie miesza siki z gównem. W szkole. Dobra szmato, chodź tam do kibla, zaraz ta pinda tam pójdzie robić te swoje pierdółki dupki.
No okej.
W kiblu. Dobra, ta suka zaraz przyjdzie.
No okej.
Dzień dobry Sara, co ty tutaj robisz?
A nic, szmato.
Co?
Gówno. Majka, chodź tu.
No okej.
Dobra, mamy tą sukę.
Co, wypuśćcie mnie?
Nie, a poza tym zamknij się, szmato.
No okej.
U Sary w laboratorium. Dobra, zważymy sobie tą sukę tak samo jak tą Konegundę.
Że co? Konegundę też.
No tak, bo sobie zasłużyła tak jak ty. Ile tutaj wyszło? O kurwa, sto piętnaście kilo. Najpewniej żarła te gówna z kibla i kotlety, bo jej smakowały. Dobra, wysyłamy ją też do lasu. Kurier będzie za piętnaście minut. Cztery dni później.
O kurwa, Konegunda to ty.
No tak, bo ta Sara z Majką mnie tutaj zawiozły tak jak ciebie.
Dobra, ale jak przetrwamy i znajdziemy jedzenie?
Ja mam trochę owoców, to ci dam.
Dziękuję.
Kochani, w dzisiejszym odcinku porywamy babę od histy.
Kurwa tak. To jest już trzecia przedostatnia część porywania nauczycielek.
Dobra, chodźmy do szkoły, bo najpewniej jest tam ta suka. Sprawdza kartkówki i sprawdziany.
No super, to idziemy.
W szkole. Dobra, ty się schowaj za zasłonami. Ja ci dam znak, kiedy ją do wora zapakujesz.
O kurwa Sara, co ty tutaj robisz?
A nic, szmato jebana.
Co?
Gówno. Majka, chodź tu.
Dobra, jestem.
O nie.
O tak.
Mamy tą sukę.
Że co, wypuśćcie mnie?
Kurwa, zamknij się, szmato. Idziemy do mojego laboratorium. Zobaczymy, ile waży ta pinda. Może jest grubsza od pani Zdzisławy i Konegundy.
Co kurwa, wy też je porwałyście?
W laboratorium. Ile waży ta suka? O kurwa, ta waży dziewięćdziesiąt pięć kilo. Co ona żarła, że jest taka gruba?
Dobra, wyślę ją na jakąś krainę księżycową czy jakoś tak. Kurier będzie zaraz, osiem dni później.
O kurwa, gdzie ja jestem? Pomocy.
No i po szmacie. Została tylko pani Agata. Z nią będzie ciężej.
No raczej, ale damy radę.
Kochani, to już niestety czwarta, ostatnia część porywania nauczycielek.
No niestety, ale dzisiaj porywamy babę od biologii.
Dobra, jak wiem, ona powinna być w swoim domu, więc tam idziemy. Pod domem pani Agaty. Szmato to na pewno tu.
Tak, chodź już.
O, jest ta suka.
Co ty kurwa robisz w moim domu?
Gówno. Majka, chodź tu.
O nie.
O tak.
Mamy ją. O kurwa, co ta suka tak pierdzi.
Ja pierdolę, wypuść mnie.
Zamknij się, szmato, idziemy do laboratorium. W laboratorium. Dobra, ważymy. O kurwa, dziewięćdziesiąt kilo. Co ona żarła i dlaczego te wszystkie nauczycielki są takie grube?
Co inne nauczycielki też.
Tak. A poza tym zamknij się, szmato. Dobra, wysyłam cię do krainy księżycowej. Kurier będzie zaraz. Osiem dni później.
O kurwa, Agata, to ty.
No tak, ta Sara z Majką mnie wysłały. Tylko jak przetrwamy.
Spokojnie, mam trochę jedzenia, to dam ci.
Dzięki.